Tym razem dopisało
Walczy o tytuł w klasie A7. Awaria techniczna dopadła samochód Mirosława Włodarczyka.
Na początku trzeciego S-u trzeci bieg niestety nie wytrzymał, rozsypał się. Po kolejnych 300-400 metrach zaczął olej dostawać się do sprzęgła. Potem reszta skrzyni się rozsypuje, nie wiem, czy pojedziemy dalej. Ledwo dotarliśmy do mety trzeciego odcinka.
Ta awaria pogrzebała szansę Włodarczyka na dobre miejsce w klasyfikacji końcowej. Marcin Niwet skorzystał na niepowodzeniu Włodarczyka i wskoczył po pierwszej pętli na trzecie miejsce. Bracia Grzegorz i Hubert Bonder rozsądną jazdą kończą pierwszą pętlę na siódmym miejscu.
Naszym celem jest meta, my nie chcemy wygrać tego rajdu, nie musimy zresztą. Chcemy utrzymać tytuł w Pucharze PZ Motu, czy chcielibyśmy być pierwsi w klasyfikacji całorocznej i chcemy być na mecie. Mieliśmy od razu w zasadzie na pierwszym odcinku, trzecim zakręcie albo czwartym małą przygodę, ponieważ wylądowaliśmy od razu w rowie, odbiliśmy się z tego rowu, przyciągnął nas drugi rów. Tamten rów też nie chciał, żebyśmy tam zostali, więc odbiliśmy się na drugą stronę i tak jeszcze dwa razy, ale auto <laughs> wyprowadziliśmy, pojechaliśmy dalej. Przespaliśmy trochę ten pierwszy odcinek, ponieważ no troszeczkę się przestraszyłem, że jest bardzo ślisko. Tam dalej na tym odcinku już było w miarę przyczepnie, na drugim bardzo ładnie. Na trzecim bączek. No i jedziemy dalej.
Jakub Wysocki do Cieszyna przyjechał po kolejne punkty.
Ten rajd traktuję troszeczkę tak, staram się traktować luźno, ponieważ no, potrzebujemy 3 punktów do licencji międzynarodowej, więc chcemy po prostu dojechać ostatecznie na 6. miejscu w klasie, czyli nie musimy jakoś bardzo szybko jechać, a mimo tego nie jedziemy, a mimo tego jesteśmy na drugim miejscu, byliśmy po tych dwóch odcinkach w generalce w PZMocie.
Janusz Majek, pomimo przygód, po pierwszej pętli prowadzi w Pucharze PZM.
Więc odcinki specjalne są naprawdę bardzo trudne, śliskie. Każdy odcinek różni się od drugiego. Na jednym jest dość przyczepnie i wydaje się, że można jechać szybko. Na następnym już jest bardzo ślisko i wydaje się, że się jedzie bardzo wolno, a i tak ma się różne przygody i jedzie się poza trasą. Na trzecim odcinku specjalnym złapaliśmy kapcia, no i tak parę kilometrów musieliśmy jechać do mety.
To właśnie w tym momencie Majek uszkodził przednią prawą oponę.
Lewy 4 długi za słupem, lewy 4 długi za słupem i 50, prawy 4 późno ciąg. Lewy 4 długi za słupem i 50, prawy 4 późno ciąg.
A to już największy pechowiec tego rajdu.
Pierwszy odcinek złapaliśmy kapcia, 7 minut straty. No więc oczywiście cała strategia <laughs> poszła <laughs> tam i ówdzie. Na drugim odcinku, na jednym z dohamowań też przepałowaliśmy, więc jakieś tam, nie wiem, straciliśmy kilkanaście sekund do Janusza. No i na trzecim odcinku, <laughs> jak już przyładowaliśmy to raz, to dobrze. Nie dohamowaliśmy się, zwykłe niedohamowanie na lewym 3. Jak zwykle dużo kibiców, to co lubię najbardziej. Korzeń roztrzaskał nam płytę. Chłodnica chyba żyje. No zobaczymy, no ja to bym chciał pojechać.
Nikt nie zginął. A to już start do piątego odcinka specjalnego. Przygotowuje się Maciej Oleksowicz w Subaru Imprezie STI.
Prawda, jest mokro, dalej się zdarzają <laughs> miejsca niesłychanie śliskie. Natomiast to, co robi duże wrażenie, szczególnie na tym ostatnim odcinku, to chyba z 10 aut na poboczach, połamane drzewa, połamane krzaki, zaorane pola. Widać, że co chwila gdzieś ktoś zwiedzał teren naokoło. No my się trzymamy cały czas na drodze, auto bezawaryjnie, wszystko działa.
Maciej Lubiak w ferworze walki w swoim Mitsubishi Lancerze traci czwarty bieg i dalej jedzie na światłach awaryjnych. Bełtowski jedzie ostrożnie, ale i tak nie uniknie błędu.
Jest mokro, przynajmniej nie ma tego lodu, ale dalej jest bardzo ślisko. No, musimy jechać spokojnie, bardzo płynnie, bo są duże możliwości wypadnięcia.
Mariusz Pelikański po drugiej pętli z minimalną stratą do Grzybka.
Walczymy z Grzybkiem, udało nam się wygrać te 3 OS-y, co prawda ten ostatni praktycznie z zerową przewagą, bo zaledwie chyba 1/10 czy 0,2 sekundy. No ale gonimy, no zobaczymy. Chcielibyśmy się rozejrzeć, zobaczyć, jakie są czasy, co się dzieje w wynikach i wtedy podejmiemy decyzję, co będziemy robić na tej ostatniej pętli. Jeżeli będzie szansa to nadrobić, no to wiadomo, że będziemy jechać szybciej.
Nadal prowadzimy w rajdzie, mamy niedużą przewagę, troszeczkę przespaliśmy pierwszy OS tej pętli, 10 sekund przegraliśmy z Pelikanem, kolejne dwa były już dużo lepsze, 90 i 0,2. No także teraz no, musimy dużo, dużo pocisnąć na tym pierwszym odcinku, żeby wygrać ten rajd, bo no, teraz mamy takie założenie, że pełny atak.
Kajetanowicz oswaja się na tym rajdzie z nawierzchnią.
Mniej śliska, mniej śniegu, mniej zdradliwa, ale trochę błota było. Już trochę szybsza. Wszyscy jechali szybciej, mocniejsze samochody już odjeżdżały.
Pomimo śliskiej nawierzchni, Kajetanowicz pokazuje, że jest bardzo szybkim zawodnikiem. Zimno nadal doskwiera wszystkim kibicom, jednak czekają oni wytrwale i cierpliwie na swoich faworytów. Druga pętla dla zawodników z Pucharu PZM jest bardziej przyjazna. Nawierzchnia jest już czarna.
No i jedziemy dalej, odrabiamy straty z pierwszego OS-u, ale ja jestem bardzo dobrej myśli. Jadę na oponach mojej mamy. Mamo, masz rewelacyjne opony. <laughs> Jak ci te zedrę, to ci kupię takie same.
Kuba Marcinkiewicz po drugiej pętli zajmuje 12. pozycję w generalce i pierwsze miejsce w swojej klasie. Renault Clio, braci Bonder, niestety odmówi posłuszeństwa.
Jesteśmy w prowizorycznej klasyfikacji generalnej Pucharu PZMOT-u na pierwszym miejscu. Przed nami jeszcze 3 odcinki. Będziemy musieli walczyć, ponieważ mamy 30-sekundową stratę na pierwszym wyjeździe ze strefy serwisowej z powodu awarii rozrusznika.
Nałożona kara przesunie ich o jedno oczko w dół. Spokojna i równa jazda Marcina Niwet umacnia go na czwartym miejscu. Jakub Wysocki nadal jest zaskoczony swoimi wynikami.
Jesteśmy po drugiej pętli. Pierwszy odcinek tej pętli został odwołany, ponieważ jakiś wypadek się tam wydarzył. Następne na razie idą po naszej myśli. Nieoficjalnie chyba jesteśmy na drugim miejscu w Pucharze PZMOT, ale to i tak jest wystarczająco. Przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty, także nie będziemy walczyć tak naprawdę o żadne pierwsze miejsce. W tej chwili jedziemy sobie spokojnie swoim tempem, tak aby utrzymać tą pozycję, która jest. Możemy nawet spaść. No chcemy wywieźć po prostu stąd 3 punkty i na tym nam najbardziej zależy.
Szklanka. 300 prostuj, także spokojnie. Mamy dojechać. 300 prostuj.
Po pierwszej pętli, po której zajmowaliśmy pierwsze miejsce, podjęliśmy decyzję o odpuszczeniu i zwolnieniu, gdyż drugie miejsce, które obecnie zajmujemy, gwarantuje nam mistrza w grupie N i wicemistrza w klasyfikacji generalnej.
Za drzewo.
No cóż, wolelibyśmy się pościgać z kolegami, jednak podjęliśmy taką decyzję, gdyż sądzimy, że jest ona w tej sytuacji najrozsądniejsza.
Spokojnie. Do lewy 4 i 70, prawy 5, do lewy max i 50. Do lewy max i 50, prawy 6 przechodzi w prawy 5.
W klasie gości bez większych zmian, natomiast w Pucharze PZ Motu na prowadzeniu nadal Wysocki przed Bonderem i Majkiem. Maciej Oleksowicz myślami jest już na wakacjach.
Cóż, teraz nic tylko na narty, bo na to jest pogoda, bo na jazdę rajdówką na oponach bez kolcy naprawdę katorga. Na ostatnim OS-ie jeszcze było bardzo dużo miejsc oblodzonych, zaczął już łapać mróz. No nie życzę tego nikomu. Myślę, że to też spowodowało, że było bardzo dużo wypadków na tym rajdzie. Z tego co słyszałem, to kilka też niebezpiecznych. Myślę, że to jest efekt po prostu jazdy bez kolcy.
Kibice pasjonują się wspaniałą walką Pelikana i Grzybka.
Ostatni OS, niesamowite wyzwanie dla mnie, jak i dla Grzybka. Mieliśmy po ósmym OS-ie 1,9 sekundy straty do Grzybka. Został ostatni OS, zaledwie 7 kilometrów. No trzeba było zrobić te 2 sekundy. Cały odcinek pełna gołoleć, pełen lód. No ale jesteśmy na mecie, udało się utrzymać ciśnienie, jesteśmy bardzo szczęśliwi. No to dowiedzieliśmy się właśnie, że Grzybek leży w rowie, wypychają go. Nie to, że się śmieje, na szczęście nic się nie stało, ale była niesamowita walka między nami. Cięliśmy się na setne sekundy.
Kibice wyciągali, wyciągali. Było bardzo ciężko, ale dzięki im za to, że nas wyciągli, że jesteśmy tutaj na strefie, zaraz będziemy na mecie i myślę, że z tego trzeba się cieszyć. No, było blisko, znów Barbórka wygrała z nami, jest 4-1, także nie jest dobrze. Ale cóż, no, trzeba myśleć o przyszłym sezonie i tyle myślę. No.
W klasie gości małżeństwo Kajetanowiczów wbija się na drugie miejsce.
No super, jesteśmy bardzo zadowoleni. Cieszymy się, bo na naszym terenie i dużo naszych kibiców, także pokazaliśmy się z dobrej strony.
Trzecia pętla przynosi zmrok i oblodzenie. To oznacza, że jazda staje się znowu niebezpieczna. Marcin Niwet przechodzi Janusza Majka i ląduje na bardzo dobrym, trzecim miejscu. Grzegorz Bonder nadal odrabia straty.
Przed ostatnią pętlą tak naprawdę strata do pierwszego była dosyć nieduża, więc zaplanowaliśmy, że będziemy atakować i będziemy walczyć do samego końca. Potwierdził to pierwszy odcinek z ostatniej pętli. Odrobiliśmy 6 sekund, czyli to, co sobie zaplanowaliśmy, na następnym mieliśmy odrobić 6 i na kolejnym 6, co by dało nam pomimo straty zwycięstwo w tym rajdzie. Niestety nie udało się, coś się stało z elektroniką. Na niskich obrotach auto w ogóle nam nie szło, traciliśmy, ale i tak wygraliśmy te dwa ostatnie odcinki z Kubą Wysockim. Jemu oczywiście też gratulujemy. Natomiast cieszymy się ze spełnionego naszego celu, czyli Mistrzostwa Pucharu PZMOT-u w klasyfikacji całorocznej.
Ze swojej wygranej cieszy się również Jakub Wysocki.
Udało się prawdopodobnie z nieoficjalnych źródeł wygrać ten rajd. Bardzo małą różnicą. Zaledwie chyba 2 albo 3 sekundy.
200, przed znakiem pełne hamowanie, lewy 2, nie ciąć. 300.
Do największych przegranych tego rajdu możemy zaliczyć załogę Majek Siatkowski.
No coś na ostatnim OS-ie, kiedy wydawało się, że wystarczy tylko dojechać te 7 km do mety bezpiecznie. Jechaliśmy naprawdę ostrożnie, już na wszystko uważaliśmy, na każde cięcie. Nie wiadomo skąd złapaliśmy kapcia, gumę w połowie OS, nawet dalej. Cały OS na kapciu, później problem ze zmianą koła, potężna strata i chyba wszystko przegrane, co można było przegrać, a wydawało się, że już było tak fajnie. No. Jesteśmy załamani.
A teraz zobaczcie, jak inni wielcy pechowcy zakończyli zmagania w 33. rajdzie Cieszyńskiej Barbórki.